Moje pytanie, siostro, dotyczy tematu niezadowolenia. Czytając Biblię, widzimy, jak lud Izraela był bardzo surowo karany za to, że nie doceniał niczego, co dawał im Bóg. I dzisiaj dzieje się z nami coś bardzo podobnego, ponieważ wciąż tkwimy w tej skłonności do niezadowolenia. Często brakuje nam wdzięczności i zadowolenia. Dlatego, siostro, chciałabym, abyś nam głębiej wyjaśniła, jak możemy przerwać te więzy niezadowolenia. Siostro, niech Cię Pan błogosławi za Twoją odpowiedź.
Bardzo łatwo. Bardzo łatwo, siostro. Aby przełamać te więzy niezadowolenia, wystarczy po prostu nie być niezadowolonym, ale być wdzięcznym Bogu. Wdzięcznym Bogu. Jeśli jesteśmy nawróceni, ponieważ to wszystko polega na nawróceniu się do Boga z serca. I jeśli my się nawrócimy, jeśli jesteśmy szczerzy wobec Boga, jeśli kochamy Boga, kiedy mamy potrzeby materialne, dobrze, możemy też mieć potrzeby emocjonalne, ale kiedy mamy potrzeby, to modlimy się do Pana. Modlimy się do Pana i prosimy Boga, aby zaspokoił wszystkie nasze potrzeby. Kiedy przychodzą, na przykład kiedy przychodzą klęski żywiołowe i natura z siłą niszczy wiele miejsc, jak zawsze widzimy w wiadomościach na całym świecie, jak są trzęsienia ziemi, jak są huragany, jak przychodzą wszystkie te rzeczy i niszczą wszystko, co napotkają na swojej drodze i są ofiary śmiertelne, a ludzie zostają w nędzy, a inni umierają. Wtedy my się niepokoimy, ponieważ żyjemy na tej planecie, na której jesteśmy i nie jesteśmy zwolnieni od bycia karanymi lub testowanymi, na przykład poprzez siły natury, więc musimy dobrze postępować przed Bogiem, ponieważ Biblia mówi, że Bóg strzeże swoich dzieci. My, kiedy czytamy tutaj w psalmach, znajdujemy wiele obietnic, gdzie Bóg mówi: ci, którzy mnie kochają, ci, którzy mnie kochają, ja ich strzegę, ci, którzy mnie kochają, ja ich błogosławię, ci, którzy mnie kochają, ja będę z nimi, ci, którzy mnie kochają, ja wysłucham ich modlitw, ci, którzy mnie kochają, ja spełnię ich prośby, ja im pomogę. Więc ci, którzy kochają Pana, a kto kocha Pana? Ci, którzy nawracają się do Boga, to jest ta osoba, która nawraca się do Boga, która jest szczera wobec Boga i idzie Jego drogą, pragnąc zadowolić Boga. Tacy są ludzie, którzy kochają Pana, więc tu nie ma czasu na niezadowolenie, bo osoba, która kocha Boga, kiedy przeżywa trudny moment w swoim życiu, kiedy nadchodzi niebezpieczeństwo, wtedy mówi: wystarczy, że się pomodlę i zawołam do mojego Boga, a On mnie wysłucha. On mnie wysłucha, bo ja kocham mojego Pana i ja nawróciłem się do Boga, a Pan wiele razy mi udowodnił, że znajduję łaskę w Jego oczach, bo On mnie strzeże i słyszy moją modlitwę i przychyla się do moich próśb i pragnień.
Więc nie ma czasu na niezadowolenie. My jesteśmy niezadowoleni, kiedy żyjemy bez Boga, ale kiedy jesteśmy z Bogiem, nie jesteśmy niezadowoleni. Jesteśmy wdzięczni i mamy cierpliwość. Doceniamy to, co mamy. Mało czy dużo, dziękuję Ci, Panie, niczego mi nie brakuje. Nigdy nie kładłem się spać bez jedzenia, nigdy nie kładłem się spać głodny, bo Ty mi wszystko zapewniasz. Ty dajesz mi wszystko, Panie, ponieważ ja Cię kocham. Więc kochajmy Pana, a zobaczycie, bracia, że nigdy nie będziemy mieć żadnego niezadowolenia. Nie będziemy obrażać Boga pod tym względem, ale On zawsze będzie z nami, wyciągając do nas swoją pomocną dłoń. To jest to, co robi Pan.
Señor.